Nie, to nie może być takie proste. Na pewno coś zaraz się stanie. Na pewno, na sto procent. Jeszcze, jeszcze ma czterdzieści, trzydzieści, dwadzieścia pięć, osiemnaście, jedenaście, cztery. Okej, będziemy sobie jeść szczurki. Brzmi smakowicie. To jest chyba prawdziwy herobrine! Odstąpię bloku! Fuck! Fuck, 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 fuck! Co wy robicie? Fucking shit! Fuck, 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 fuck. Fuck, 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 fuck. Próbujemy go zabić. O, jaraj się, jaraj się. Przepraszam, prze, przepraszam, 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 przepraszam. Przepraszam, nie chciałem. Okej, gin pajączku. Fuck, ile tu was jest? I uwaga, w tej skrzynce jestem pewny, że będą diaksy, będzie, będą diaksy, no tak, na sto procent. Przed odcinkiem tego nie chciałem wam mówić, bo myślałem, że się może pojawi, jednak na, na, zadzwonił do mnie. Powiedział takie coś: słuchaj Blow, tutaj babcia mi się rozchorowała, muszę pojechać do szpitala. Może mnie nie być, nie mo- mogę nie zdążyć na nagranie odcinka, więc tam wybacz, jakby mnie nie było. Nie, fuck Maras, ty piczko. No naprawdę, wszystkie rzeczy mi wy... Chleb. Chleb z masłem. No kuźwa, co to jest? Naprawdę. Komentarze i było ich bardzo dużo, bardzo dużo pomocnych, za które dziękuję! Nie, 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 tego już nie. No to wybrałem sobie jeden komentarz tym razem. What? Zabiłem Herobrine'a! Jest, koniec serii. Okej, zróbmy to. Fuck, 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 fuck. Dobra, chyba się, nie, nie ogarnęło się. Ale naprawdę nie wiem, co tam za impreza, fuck! Skąd ty się wziąłeś? What the fuck?
Oh yeah! I to tyle w tym funny moment. Szczerze mówiąc, jestem ciekaw, czy ktoś podliczy, ile ja razy powiedziałem w tym filmiku fuck, fuck. Mam nadzieję, że wam się spodobało i mam nadzieję, że wywołało to na waszej twarzy choć na chwilę uśmiech. Jeżeli wam się podobało, to możecie oczywiście zostawić kciuka w górę, za co będę wam mega, mega, mega wdzięczny. I standardowo zapraszam was na kanał Grzesia, który wykonał to właśnie funny moment, które przed chwilą obejrzeliście i tam zobaczycie więcej, o wiele, wiele, wiele więcej funny moments. No i to tyle. Śledźcie też mój kanał, ponieważ już niedługo może będzie nowa seria, może w sobotę, może, może, nie wiadomo. No, <laughs> więc trzymajcie się i pa pa.